Dzisiaj taki cały na biało, a w sumie powinien być cały na różowo. Dlaczego? Już Ci pokazuję. A więc ostatnie poprawki i ruszamy z nowym vlogiem, tym razem o Barbie. Właśnie obchodziliśmy sześćdziesiąte urodziny Barbie, tak, tak, Barbie ma już sześćdziesiąt lat. I razem z naszymi artystkami Mimello, Różą, Anitą i Ewą byliśmy inspiracją dla małych księżniczek. Jak mówi motto, z Barbie możesz być kim chcesz. I tym bardziej cieszy nas, że mogliśmy spełnić marzenie naszych dorosłych już artystek, aby być inspiracją dla małych dziewczynek, jak tu stać się niezwykłą kobietą. Bo która z Was w dzieciństwie nie bawiła się Barbie? No powiedz, znaczy napisz w komentarzu, jak to było. Wielkie dzięki dla firmy Mattel za to zaufanie, którym nas obdarzyliście po raz kolejny. Do zobaczenia na kolejnych eventach. Całość poprowadziła Dorota Wellman, a zdjęcia, które widzisz, zrobił niezastąpiony Rafał Nowak. I jak widzisz, albo może poznajesz, albo nie, to wszystko odbyło się w pięknym hotelu Bellotto. Wiem, że i ty możesz oglądać bez końca te zdjęcia, ale cóż, to już koniec tego vloga. Zapraszam Cię do oglądania innych naszych produkcji. Wszystkie linki, które Cię interesują, znajdziesz poniżej, a jeśli tam nie ma czegoś, to napisz i wyślemy. Także do zobaczenia i życzę Ci miłego słonecznego dnia.